Witam pięknie. Kolejny dzień. Codziennie kochaj siebie Louise Hay w mojej wersji Codziennie bliżej siebie. Posłuchaj proszę. Dziś mamy dwudziestego pierwszego października, a tytuł brzmi: Odzyskaj ufność dziecka. Decyzje płynące z miłości zawsze są dobre. Dziś robimy lekcję z niewinności. Odzyskajmy ufność dziecka. Spójrz, jak łatwo dzieci podchodzą do świata z pełną otwartością. One nie mają filtrów i nie szuf-, szufladkują. Traktują każdą napotkaną osobę po prostu jako istotę, która ma być taka, jaka jest. Taka jest właśnie postawa, z jaką chcę, abyśmy podchodzili do życia, z całkowitym zaufaniem i radosnym oczekiwaniem. W głębi serca wiesz, że kluczem do spokoju i dobrych wyborów jest Twoja wewnętrzna mądrość, Twój ufny umysł. Codziennie możesz powtarzać to, co najważniejsze. Mam ufny umysł i jestem w stanie podejmować dobre decyzje. To jest Twój klucz do wewnętrznego spokoju. Nie musisz analizować wszystkiego w nieskończoność. Ufaj swojej wewnętrznej mądrości i poczuciu własnej miłości. Kiedy decydujesz się z mił- kiedy decydujesz z miłością, najpierw do siebie, a potem do innych, to ta decyzja zawsze będzie Ci sprzyjać. Dziś oddychaj i ufaj. Podejmuj decyzję z miłością. Pamiętaj, życie jest po Twojej stronie. Ufam intuicji i życiu. Mój wewnętrzny głos prowadzi mnie do najlepszych i najmądrzejszych decyzji. Dziękuję pięknie za uwagę i zapraszam jutro.